Hej, witam was w kolejnym odcinku Oksygena. Nasz gejzer niestety nie będzie zbyt szybko gotowy, aby dostarczyć pary wodnej. Zostało mu <laughs> 41 cykli, zanim się w ogóle odpali, więc stwierdziłem, że dużo wygodniej będzie pozbyć się tej wody. Ona i tak tutaj stoi, i tak tutaj będzie zalegała, nic z niej nie mamy, więc myślę, że najwyższy czas coś z tym zrobić. Czas zająć się tą wodą. Zaczniemy od wkopania pompki, <clears throat> podłączenia rurki i zamontowania kabla. Tutaj będzie, myślę, spoko z tą rurką się rozłożyć. O, i tutaj zrobimy miejsce, w którym zaczniemy grzać intensywnie tę wodę. Najpierw musi ona wejść do zbiorników. Tutaj mamy rezerwuary, ustawimy je jeden za drugim, powiedzmy 4. I tą rurkę, może zrobimy tak, tą rurkę pociągniemy w ten sposób, żeby prowadziła od jednego do drugiego. Połączymy je po prostu szeregowo. Właśnie w ten sposób, a tutaj będziemy grzać. Będziemy grzać tę wodę, aby zrobić parę i jak najszybciej uruchomić naszą pierwszą rakietę. W ogóle mogę zmienić gdzieś jej nazwę? Jest. Dobrze. Dobra. Polskie rakiety nazywane są Bigos, więc podtrzymamy tradycję i oto Bigos 10. <clears throat> Senku już siedzi zapakowany na pokładzie, więc nie ma co zwlekać. Dajmy tutaj już priorytet alarmowy. Zaryzykuję, znaczy no, niczym nie ryzykuję, po prostu zaszalejmy może tak i damy alarmowy. A tutaj oczywiście płytek nie będzie się dało położyć, a jednak się da. Myślę, że tutaj jakieś chwasty rosną i będą sabotować moje próby, ale cieszę się, że tak nie było. Tutaj ciśnienie jest raczej mierne, więc może być problem z zasileniem, może być problem z przegrzaniem okolicy. Na lodowym biomie to robić? Mógłbym na lodowym biomie to w sumie zrobić. <clears throat> To zróbmy tak. I teraz potrzebujemy, jest tego. Musi być zanurzony? Serio? Ale ty masz podgrzewać wodę, a nie... Ty masz grzać wodę, która przez ciebie przepływa. Co jest? No dobra, to zrobimy tak. Zrobimy tak, że ciebie wrzucimy Abyssalit.
O tutaj. Tak. Tutaj domontujemy pojedynczą drabinkę jeszcze, żeby się dało podejść. Tak. Tak, tak, tak. Tutaj tak. Nie, tutaj nic nie musimy robić. Tutaj wystarczy rozkopać. O, w ten sposób. O. I tutaj zrobimy to. Gazowa pompka. Pyk. O, nie pyk. A dobra, może być złota, bo ona ma większą odporność. Super, świetnie. I niech ona prowadzi tutaj. Póki co. Tutaj, a potem... Nie, tak musi iść. I tu. Tylko od razu musimy przeciąć tu. Żeby ta cała para... Oj! <laughs> Tutaj otworzyłem i dlatego mi pompuje taką dużą ilość. Już myślałem, że tutaj próżnia dawno jest, a to zaciąga sobie z otoczenia tlen. Świetnie. No przynajmniej trochę tlenu będzie. W zasadzie zmarnuje się. Budowniczy, ty nie rób sobie jaj, tylko spierdzielaj stąd. Sio. Nie ma czegoś takiego jak spanie. Poza godzinami na to przeznaczonymi. Kładą się i losowo sobie zasypiają. No jeszcze czego. Bardzo śmieszne. Dobra, tutaj już dziewiątki, bez szaleństwa. To proszę naprawić. Ile ty potrzebujesz prądu, przyjacielu? Powiedz mi. Dobra, zrobimy tak. I ile ty wymagasz? 960. Kurczę, a ile ten kabel może mieć? 1300. On zasila już gantry. Nie, gantry jest na górnym. I tutaj potencjalny load jest 1600. Ok. A tutaj 1300. No właśnie. To już za dużo nie przyjmie. Powinien był kabel przeprowadzić tutaj i w tym miejscu zacząć rozdzielać. Ajajajajaj, karamba. Dobra, ile ty masz? 1600. Te dwa jeszcze zasilisz. To zróbmy tak. To połączę, jak tylko lag przejdzie. Jak tylko lag przejdzie. Dziękuję. O, kabel łączymy i odpinamy tu. Dzięki temu ten ma 2,5 tysiąca potencjalnie, ale tyle nie zużywa nigdy naraz, bo te trzy wrota to gantry. Gantry to w ogóle jest ogromna większość tego. 1200 na 2,5 tysiąca. Także 1200 to będzie bardzo rzadko wykorzystywane tak naprawdę. Damy radę, myślę. A tutaj ile jest? 490. Świetnie. To powinno wystarczyć, żeby zasilić wszystko tutaj. Bo te dwa niestety już będą pracować przez większość czasu.
Czy to jest rurka? To nie jest rurka izolacyjna. Natychmiast mi ją anulować w całości. Rurka ma być cała anulowana. Oczywiście kabel mi też pocięło z tej okazji. Trudno, damy radę i na to sobie znajdziemy rozwiązanie. Ty idziesz, kolego, tutaj. Tutaj. A w zasadzie to anuluj to, proszę. I to. A w zasadzie to on idzie już tutaj, niżej, bo nie potrzeba tego aż tak wysokim budować. Pyk. Dobra. Priorytet dla ciebie akurat będzie alarmowy, kumpel, bo ty musisz być cały czas pracować już. A tutaj dopiero niech się robią inne rzeczy. Ważne, żeby tutaj już się woda zaczęła zbierać, bo to ma być cały czas zanurzone. Ta pompka... Oj, a tu czemu anulowali? Coś pomyliłem i anulowałem, ale już jest git. W zasadzie to tutaj też muszę domontować rurkę. A, i wenta jeszcze, dobra. To tak, pompka jeszcze raz, która będzie tutaj. No może tutaj, żeby jej przypadkiem nie zalało. I od niej rura izolacyjna. Tyle starczy, myślę. Dobra. To odcinamy, żeby nie przyszło do głowy temu systemowi, aby pompować do rakiety powietrze. I zaraz będzie wlot dla pary przygotowany. Dobra, tutaj niech robią. Tutaj się wkopią, chociaż nie jestem pewien, czy to jest tak naprawdę potrzebne teraz. Drabinka, drabinka na pewno. Drabinka musi być. Tutaj ją zrobimy. I wykopiemy to. I to wszystko niech będzie już na alarmie, bo to ma już działać teraz, a nie dopiero powoli zaczynać powstawać. Tutaj kabel, ten kabel zostawimy przerwany, żeby mi się przypadkiem nie załączyło. To ma tłoczyć wodę i dopiero wtedy powstać. A propos kabla. Czemu ja siedzę w rurach? <laughs> Siedzę w rurach i się dziwię, że kabli nie mam. A, tutaj jeszcze kolejne 200 przybędzie do zużycia. No to tego nie wkalkulowałem, ale to nic. Tutaj odcinamy, tak jak mówiłem, żeby to jeszcze się nie odpalało. Na razie tutaj musi być woda. I czy jest? Nie ma jeszcze rurki, dobra. To rurkę już ciągniemy do góry.
Tu. I w tym miejscu damy wylot. Węcik. Dobra. A, czyli w takim razie tutaj też musi być płytka. Tu. No bo się przewiercą przez abyssalit i nie będzie niczego. Dobra, tutaj zamontujemy tak. I nie wiem. Tak. Tak będzie dobrze. Tak już sięgną wszędzie. Tutaj mają drabinkę do zamontowania, więc też sięgną. To już mamy ogarnięte. Tylko dziewiątki wszędzie dam, bo są piątki same. A ty co taki smutny? Co się smutasz, typie? Wielką rzecz robicie. Poleci w kosmos jeden z was. Ty nie smutaj, tylko do roboty. Bo tu wielkie rzeczy się dzieją. Zleciał i teraz nie ma jak oddychać wilkowej. No to faktycznie będzie miał powód do smutku zaraz. Się zdziwi przyjaciel. Czemu ten kabel się niszczy? On nie jest nawet bliski zepsuciu się. Co on ma za naładowanie? 490 na 2000, no bez żartów, że to go psuje. A już zwykłego kabla nie mamy lepszego. Musiałbym grube ciągnąć. Uwięziony ten jeden, to wiadomo. Jedzenia znowu mam 380 tysięcy. Nie wiem, na jakiej zasadzie ono się zmienia, ale się zmienia bardzo randomowo. Natychmiast macie tutaj to wymienić. Ludzie, drabinka. Drabinki, teraz, żeby wilkowy wyszedł. No i się zesikał. Dobra, wilkowy, skoro już w tym siedzisz, to chociaż posprzątaj. Dawaj, nasikałeś, to sprzątaj, typie. Dobrze, posprzątał. Budują mi to zamiast najważniejsze rzeczy. Tak, wiem, że się dusi. No zaraz zrobimy mu drabinkę. Ech, dobrze, rozumiem. Czerwony alarm. Natychmiast robić to. Wszystko na dziewiątkę. To jest dziewiątka, no nie alarm. Natomiast alarmowe jest tylko to. I to. Proszę natychmiast. Albo ewentualnie dekonstruujcie to. Dawaj wilkowy, rozkręcaj. No dobra, Bob się tym zajmie. Bob rozkręci jedno, wilkowy poczeka i wilkowy może uciec. Aha, teraz wrócił tu, bo tutaj jest tlen. Świetnie, to po co to wiercimy w takim wypadku? Jezu, oni są tak głupi.
Dobra. Już ogarnięte. Będę musiał znaleźć sposób, żeby pobrać mody na Epika, bo duplikanci ze wszelkich sił próbują się wykończyć i naprawdę męczy mnie czasami walka z nimi, żeby nie dali rady umrzeć, co usilnie próbują zrobić wszelkimi metodami. To jest naprawdę męczące, kiedy oni robią wszystko, byle zdechnąć, a ja muszę im w tym przeszkadzać. Dobra, ciebie jednak nie potrzebujemy, zaraz tutaj woda przyleci. Tylko zakleimy podłogę, bo jest dziurawa. Drabinka nie, drabinka, tak, pompka nie jest podłączona, a tu już ma dziewiątki same, okej. No dobrze, skoro tak, skoro to nie działa, to proszę mi to rozkręcić. I koniec z zepsutymi rzeczami. Oto drabinka była zepsuta, no patrzcie, a nie kabel. Ten kawałek kabla robimy taki. Te kable ogólnie to powinny być stalowe, a nie ołowiane. No ale dobra, już pierwszy przelot może damy radę. Te są z czego zrobione? Halo, z czego wy jesteście kable? Gdzie to jest? Właściwości ołowiane. O nie, to są najmniej odporne na wysoką temperaturę. Możliwe, że wszystkie te kable będą do wymiany, jak tylko rakieta wystartuje, ale zobaczymy to. No, to wszystko może się zniszczyć momentalnie. No ale jak mówię, zobaczymy. Tutaj są dziewiątki. Rozumiem, że dziewiątka to jest priorytet do pominięcia, domyślnie. To na razie mogę wyłączyć. I prosiłbym to szybko zrobić, bo okazało się, że nie jest chyba potrzebne. Znaczy, w sumie jest, żeby tutaj w ogóle nie wchodzili bez kombinezonów, ale i tak na razie jest trochę jeszcze tlenu, to niech sobie siedzą. Tutaj się wkopią do tych gazów, dobra. Ten kabel fajnie jakby ogarnęli dzisiaj. Drabinka w tym miejscu teraz będzie dla odmiany, nie w tym. Coś mi się kliknęło źle. Proszę montować drabinkę. I to alarmowo. O, super, rurki już układają, zaraz pompka ruszy. Tylko jeszcze ten kabel dociągnąć i można domykać projekt. Tak, projekt zostanie dzisiaj oddany do użytku. Tylko niech on zacznie działać wreszcie. Nie jestem pewien, czy ołowiane kable to jest najlepszy pomysł. Pewnie mnie to w dupę ugryzie przy pierwszym wylocie rakiety. Ciekawe, jak dużo zniszczy.
To z pewnością ucierpią te rury. Izolacyjne są bardzo mało odporne na temperaturę. Te rury będą do wymiany. Te kable będą do wymiany. Dostawca jest do wysłania w kosmos w jedną stronę, bo to już nie ma nadziei dla niego. Co dalej? Drabinki mogą się pouszkadzać, ale to mała strata. Drzwi nie ucierpią na pewno. Kable pewnie ucierpią i kable do automatyzacji, nie wiem z czego są, ze stali. No to one to powinny przetrzymać, ale i tak te kable i te drzwi będą do usunięcia potem. Na razie to montujemy tutaj. W zasadzie to na razie to liczymy, że kiedyś zamontują. Trochę stali już dostarczyli tu. I tyle w zasadzie w tej kwestii. Mamy 1600 kilo. No to nie dostawca, nie leżysz sobie czubie, tylko idziesz na chatę i tam ewentualnie śpisz. Ty idź tu i sobie znajdź robotę. Żadnego spania na drabinie. Co jest z nimi nie tak? To jest wyłączone, więc można tędy przechodzić. A, i po gantry przechodzą, dobra, tak też można. Chociaż przecież bliżej jest tu, tu, tu i dołem, a nie no w sumie może stąd gantry faktycznie było trochę bliżej. No jak je wsunę, to z pewnością będą dołem szli. Grunt, żeby mieli połączenie. Ten, co w ogóle do kosmosu wyszedł. <laughs> Świetnie. Dobra, to jest niezasilane. To tutaj niestety też. Dobra, priorytet alarmowy, bo widzę, że bez alarmu w tej bazie się nie da absolutnie nic zrobić. Wszystko musi być non-stop na alarmie i wyć, żeby zostało chociażby uwzględnione do robienia. Tak, teraz mogę już robić te płytki. To wszystko, proszę, priorytet alarmowy. Tylko błagam, nie zamknijcie się w środku. Jestem niemalże pewien, że oni to zrobią. Mam 90% pewności, że ktoś tutaj zostanie. I ja go już nie zamierzam wyciągać, trudno. Jak ktoś jest aż tak tępy, to nie zasługuje na to, żeby go ratować. Jakby no, ja robię wszystko, żeby oni przeżyli, a oni robią wszystko, żeby nie przeżyć. Więc no, spełnię ich największe marzenie i pozwolę któremuś z nich się ugotować na parze. W zasadzie to te też wszystkie damy na alarmie, bo czemu nie? Zaraz mi się któryś zbiornik wyłączy, przestanie wodę tłoczyć.
No dobra, sufit robisz, to ci się chwali akurat. Zaraz tu zamkną, jak ktoś będzie w środku i on tu, zobaczycie, jak już ktoś tu biegnie budować tą albo tą płytkę. Jedną z dwóch. Chociaż w sumie tędy jeszcze może wyleść. To też... A, już tędy nie wyjdzie. No to zaraz ktoś tutaj przybiegnie. O, widzicie? Widzicie? I on tutaj zostanie. A nie, jednak tu. Dobra, po prostu dostarcza, ale jeszcze nic nie buduje. Fajnie, fajnie. Cóż, całkiem konkretnie to wygląda. I tego o dziwo jeszcze nie zabudowali. Żeby doktor... Aha, dobra. Nieważne. Doktor Czubie, wychodzisz teraz. Naukowiec, ty też wychodzisz teraz. I żaden z was już tu nie wejdzie. Nie. Nie wchodzisz tam. Koniec. Powiedziałem. Aha, co? Chciał wleźć do środka czopek. Aha, no oczywiście. Nie mogli skonstruować najpierw tego, co trzeba w środku. Musieli najpierw... Odklikaj się. Musieli najpierw zrobić to, co trzeba było z wierzchu, żeby się nie dało już tam wejść. Dobra, anuluję to i niech zostanie już jak jest. To anulujemy. Nie trzeba tego jednak kopać. Wystarczy tutaj. Dajesz. Zrób tutaj. Tutaj niech ogarną. Nie wiem, jakim cudem ten lód już się roztopił. A, bo to jest plus kilkanaście stopni. No to nieco wyjaśniło. Tą drabinę tutaj wpuszczę, bo przecież ciemność jest. Dokąd ta woda tutaj spłynie? Tutaj. No to nie jest żadnym problemem. Może tam leżeć bez przeszkód. Kabel. Kabel. Teraz. Ołowiany. Ojejku, melting point 327. Ciekawe, jaka jest faktyczna temperatura psucia się, bo melting point w tej grze nic nie znaczy. Tak naprawdę. Tylko jakby ktoś próbował w wulkanie roztapiać metal, to wtedy melting point miałby dla niego jakieś znaczenie. Dobra. To priorytet alarmowy. Pyk, żółty alarm wszędzie, co to będzie? I ty nie masz prądu, bo powody. Dlaczego nie masz prądu? Okej. Tego nie przewidziałem. Dobra. I 1500 obciążenie potencjalne. Aha, i z tym jeszcze większe. Aj, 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 karamba. Ile wynosi? 2700. No to nie psuje się, przynajmniej tyle. Czy tutaj jest połączenie? Nie ma, doskonale.
No budujcie to, bo pompka zasysa nic, a już woda leci. Mam nadzieję, że ty jesteś w stanie zagotować wodę i się nie zepsujesz przy tym. Dobrze. Rób, rób, pracuj, maluchu. Teraz niech tylko wody się nazbiera i będziemy ją gotować. Te zbiorniki są po to, że ja to mogę ręcznie odłączyć, jeśli będzie taka potrzeba. I wtedy mógłbym to zautomatyzować, żeby samo odłączało i nie pozwalało pompować, kiedy jest pełne, ale nie znam się na automatyzacji dobrze w tej grze. Co tu mamy? Gotowane grzyby, świetny dostawca, blossom seedy i nikt. Grzyby wydają się najbardziej kompetentne w tym zestawieniu, dlatego proszę je wysweepować do lodówki natychmiast. Dziękuję bardzo. Proszę, jak ładnie ogarnęli. Dobra, lejcie szybciej mi tą wodę, bo już za połową odcinka jesteśmy, a chcemy jeszcze dzisiaj wystrzelić rakietę. Dawaj, lejemy. Lejemy, lejemy, lejemy wodę. <laughs> No, da radę czy nie da? Ktoś się znowu parzy. Czyścicielka. A czemu się parzy? Gdzie się parzy? Proszę pokazać. Czemu jest parzone? Czemu czyścicielka jest parzona? A bo w tej części bazy jest diabelnie gorąco. Oto odpowiedź. Dlaczego tutaj jest tak gorąco? Nie wiem. Ale spróbujemy coś na to poradzić w niedalekiej przyszłości. Tylko nie wiem, czy cenne Wizwurty na przykład chcę posadzić tam, czy wolę co innego zrobić. No dawaj, 4 kratki wody musisz nalać. Rurko. Rurku, szybciej. Tutaj jest sama brudna, tak, brudna jest, okej. Kabel daje radę. Jest prawie na granicy, ale jej nie przekracza. I zaczęło grzać, dobrze. Więc można już prędkość zmniejszyć i zobaczymy, co się z tą wodą stanie. Liquid Tepidizer. No dobra. Czy ty coś jeszcze tu masz do pompowania? Mam nadzieję, że to zdąży wszystko wypompować, zanim do rakiety trzeba będzie. Bo mi się nie uśmiecha pompowanie do wody, do rakiety, przepraszam bardzo, tlenu.
Najwyżej trochę pary zmarnujemy i tutaj ją wypuścimy. Trudno. To będę musiał ręcznie wyłączyć, coś czuję. Kabel też 100 stopni dobija, to nie jest problem. Woda ma 40 parę, ok. Powoli bardzo się grzeje, bo cały czas się dolewa nowa, ale grunt, że wytrzymuje. Dobra, ja zrobię tak, na chwilę. Przetnę, żeby to przyspieszyć nieco. I zobaczymy teraz, jak będzie temperatura rosnąć, kiedy przestanie płynąć nowa woda. Dobrze. I rośnie zauważalnie szybciej, mam wrażenie. Szybciej mi rośnie temperatura. Kiedy będzie dobijać setki, przełączymy się, no w zasadzie jak już zacznie zaciągać parę, bo póki co to tutaj jest próżnia, super. Póki jest próżnia, to jest bardzo dobrze. Tutaj puszczę jakieś miligramy zanieczyszczonego tlenu, które nie wiem skąd się biorą jeszcze. Możliwe, że ta woda je tak, ta woda je wypuszcza. Kurde no. Ajajaj. Dobra, musimy zrobić tak. Wentylacja, filtr. Tak. O. No kurczę. No bez jaj. Ech, dobra, zrobimy tak. I teraz ty idziesz prościutko do wenta, a ty idziesz tu. I teraz to alarmowo i to też. Dobra. I teraz ten zanieczyszczony tlen będzie szedł tu i się uwalniał. Co prawda będzie miał 100 stopni, no ale od czegoś mamy biom lodowy pod ręką. Woda już dobija 60 stopni. Dopóki nie zrobią mi filtra, to w sumie to Aha, kabel jeszcze. Kabel, kabel, kabel. Dobra, kabel jest. Kabel będzie przegrzany jak 150, ale damy radę. Znaczy nie przegrzany, tylko przeciążony, co też ja gadam. Dobra. Tutaj woda się, rozumiem, magazynuje. Tak, powoli, ale idzie. I stąd jest zabierana. Bardzo dobrze, cieszy mnie to. To jest takie tymczasowe, dopóki nie ruszy mi ten gejzer tutaj. Tutaj. <laughs> Ten gejzer konkretnie. Co to znaczy potrzebne eksperymenty? Dostęp do tego jest potrzebny? Dziwne. Będę musiał doczytać, jak one działają, te geotunery. Na razie to... Dobra, czekajcie. No, klikam spację i pauza nie działa. Co jest z tą grą? Filtr, który ma środkową rurką wypuszczać parę.
Steam. Stalowy gaz. No, to by było niezłe. I teraz tak, rurki. Nakładka wentylacji. To już odcinamy. To już można? Tak, można. No i co się, przepraszam bardzo, zadziało w tym momencie? Co ja zrobiłem? Filtr do góry nogami. Filtr jest odwrotnie. O nie. <laughs> Co ja zrobiłem najlepszego? Przepraszam bardzo, jaka temperatura osiągnięta? Ty nie masz osiągać temperatury 80, tylko masz przekroczyć... Co? Ty służysz do odkażania wody. Jezu, nie. O nie, 85 stopni, na co mi taka woda? Ja muszę dużo bardziej podgrzać. Tutaj będę musiał zrobić drugi system dogrzewający i dopiero parę. O nie, dobra. I tak w tym miejscu mieliśmy kończyć, <laughs> więc dzięki wszystkim za uwagę i jutro domkniemy ten projekt. Trzymajcie się, cześć.